Witam Was wszystkich. W dzisiejszym dniu będzie troszeczkę zmiana. O tyle, że jeden z oglądających zapytał mnie, dlaczego nie ma tutaj podkładu muzycznego. Powiem Wam, że rozpoczęłam z nim dyskusję, bo nie uważałam się za osobę kompetentną, która może do książki o takiej tematyce, jaką jest książka Sonderfuehrer w Warszawie, dobrać odpowiednią muzykę. Myślę, że tematyka jest zbyt poważna i zbyt trudna dla nas wszystkich, ale odważyłam się. Odważyłam się i ten odcinek będzie taki testowy. Jeżeli Wam się nie podoba z muzyką, piszcie, mówcie. Powtarzam, muzyka musi być naprawdę wyjątkowo dobrana. Ja nie jestem osobą, która, powtarzam, czuje się kompetentna, żeby taką muzykę dobierać do tej tematyki. Do wszystkich innych tak, ale tutaj nie. Natomiast no zobaczymy. Może będzie się lepiej słuchało. Niektórym, może nie. Także następny odcinek będzie podyktowany tym, jakie opinie będą pod filmem. Czy Wam się z muzyką podoba, czy nie. Ja sama nigdy bym nie wpadła na ten pomysł. Powtarzam, robię to dlatego, że ktoś zapytał, dlaczego tutaj nie ma podkładu muzycznego. No, zobaczymy. Fischer, do diabła, ma pan rację. Po tysiąckroć. Oczywiście, tylko że nikt o tym nie pomyślał. Ani ci budowlańcy, głupki jedne, ani ten, pożal się Boże, saper. A przecież wszyscy tak się dobrze znali na rzeczy. Przeklęci dyletanci. A ci tu panowie Fischer, Neumann i Knoch mówią dopiero wtedy, kiedy się ich ponownie dopyta. A jak nie, to gęby mają pięknie pozamykane na kłódkę. Stara szkoła Wehrmachtu, no nie? Ale zapowiadam wam, od tej pory koniec z tym milczeniem. Mówimy o wszystkim, naprawdę o wszystkim, co jest ważne lub ważne być może. Natychmiast i bez proszenia. To obowiązuje każdego z was trzech. Jeżeli przyjdzie wam do tych waszych pokiełbaszonych łbów cokolwiek, co by mogło służyć naszej sprawie, chcę być o tym natychmiast poinformowany. Jeżeli mnie nie będzie, sprawą zajmiecie się sami, a potem zameldujecie mi o wszystkim. Z uzasadnieniem ma się rozumieć. Zapowiadam wam teraz jasno i wyraźnie i zupełnie oficjalnie. Nikt nie zostanie ukarany za to, że podjął jakieś działanie pod warunkiem, że było to działanie przemyślane. I jeszcze jedno. Nie wolno wam nie działać wtedy, gdy to działanie mogłoby przynieść sukces. Nie macie prawa niczego przegapić ani przespać, bo wtedy będziemy rozmawiać poważnie. Bardzo poważnie.
Jednego możecie być pewni. Nie będę nikogo karał tylko dlatego, że zgodnie z rozkazem wykazał się inicjatywą. Powiem krótko i tak, żeby nawet tuman zrozumiał. Macie całkowitą swobodę działania w interesie naszej sprawy, ale chcę widzieć rezultaty. Rezultaty, które można zmierzyć, policzyć i wykorzystać. Pamiętajcie, taki wykorzystany sukces może się w każdej chwili skończyć fiaskiem. Dlatego musimy każdy taki przypadek dokładnie przeanalizować, zanim damy sobie z tym spokój. Dzięki temu można będzie w przyszłości zaoszczędzić sobie czasu, materiałów, starań, nakładów i pieniędzy. Żadnych eksperymentów. Jeśli ktoś wam będzie stawał na drodze, zostawcie go tam, gdzie jest, lub okrążcie wielkim łukiem. Zaraz potem zameldujcie o tym mnie. Pozwolę mu się wytłumaczyć lub zastrzelić. Każdy, kto będzie wam utrudniał wykonywanie waszych służbowych powinności, zostanie natychmiast aresztowany. Jeśli okaże się, że dopuścił się sabotażu lub w inny sposób próbował szkodzić i będą na to dowody, zostanie od razu rozstrzelany. I to przez was. To rozkaz. Dokładnie takie same twarde kryteria obowiązują was i wszystkich innych. Mnie także. Tak to wygląda. A co do naszych działań tu i zachowania tajemnicy, nie ma to wysokiego ogrodzenia, które zasłaniałoby widok, ani też zasłon czy plantek. Uznaliśmy, że to by się za bardzo rzucało w oczy. Neumann, powiedz mi, jak trzeba tu budować, aby to się nie rzucało za bardzo w oczy? Przede wszystkim należy pilnować, by na terenie znajdował się w danej chwili tylko jeden dostawczy wóz Oberführer. Żadnych kolumn, żadnych zakorkowanych dróg. Dziennie 2 do 3 wywrotek, nocą więcej. Niech jeżdżą powoli. Pracować trzeba będzie dzień i noc. Rozładunek tylko na podwórzu i przy wyłączonym silniku. Potrzebny nam będzie do tego przejazd przez posesję obok. Nie wolno rozmawiać, ani tym bardziej krzyczeć. Knoch i Fischer przytaknęli. Eberlein także potakiwał głową. Cenne uwagi, Neumann, bardzo cenne. Panowie, jak tak patrzę na to wszystko, co macie na mundurach, to naprawdę nie wiem, czym jeszcze mógłbym was nagrodzić, bo zasłużyliście na nagrodę. Tyle, że wy macie już wszystko. Tylko od was można otrzymać takie rady. Zobaczmy, co Fischer ma nam do powiedzenia. Proszę, panie Fischer, oddaję panu głos.
Oberführer, pozwolę sobie zaproponować... Fischer, uprzedzam, że zaraz wybuchnę. Gdybym nie wiedział, że właśnie pan... Dalej, człowieku! Eberlein pomyślał, że Fischer, niezależnie od swoich zalet, też jest swoistym indywiduum, szczególnym przypadkiem. To, co mówił Neumann, miało ręce i nogi. Knoch też miał swoje pomysły, na pewno, ale on był przede wszystkim wojownikiem, ten karzeł przeklęty. Tak, wojownikiem, nie urzędnikiem. Wystarczyło popatrzeć, jak dopiero co przyładował temu dużo większemu. Czapki z głów, zwinnie, niepostrzeżenie i precyzyjnie, jak kobra. Tak, właśnie jak kobra. Eberlein już wiedział, jak będzie brzmiało przezwisko Knocha. Kobra. No i cóż ten Fischer? Posłuchajmy, co też ma do powiedzenia. Uważam, Oberführer, że ludzi, którzy będą tu pełnili służbę, powinniśmy już teraz łączyć, formować i wprowadzać w trwające prace budowlane. Pozwoli to im zapoznać się z całą posesją, a przy okazji zintegruje ich w jeden zespół. Poza tym myślę, że będą pracować sumienniej, wiedząc, że oni też będą leżeli za murem obronnym, który teraz stawiają. Eberlein zaśmiał się cicho i zakasłał z aprobatą. Tego naprawdę nikt się nie spodziewał. Eberlein śmiejący się do swoich ludzi, a on był im naprawdę wdzięczny. Inne grupy badawcze z pewnością nie mają w swoich szeregach takich ludzi. No ale brak im również takiego Oberführera. Tak przynajmniej sądził. A już na pewno, na pewno nie mają Fischera. To był naprawdę strzał w dziesiątkę. Eberlein wiedział, że jego ludzie będą robić dokładnie to, co zaproponowali. Człowieku, ludzie, co ja bym bez was, to wszystko jest imponujące. Fischer, ma pan rację. Wszyscy macie rację, panowie. Po tysiąckroć rację, ale kto ma rację, ten stawia. Tym razem jednak ja to za was zrobię. Stop! Tylko wtedy, jeśli Knoch przedstawi nam jeszcze jedną propozycję. No dalej, Knoch, pana pomysł na ten obiekt. Słuchamy. Knocha przeszył dreszcz lodowatego strachu. Nigdy nie lubił stawać w świetle Jupiterów. Ale przecież jego koledzy też się sami tam nie ustawili. Tylko że to było to, czego się od początku strasznie obawiał. Że będzie musiał na zawołanie, tu i teraz, natychmiast, strzelać wodotryskami pomysłów. Liczył na to, że będzie inaczej, że właśnie tu będzie miał szansę spokojnie przetrwać do końca tej wojny. Bo dokładnie to miał zamiar zrobić. Przetrwać i wrócić do domu. Już nie chciał walczyć, miał tego dość, już wystarczająco dużo przeżył, dość się napatrzył i nazabijał. Nie potrzebował więcej.
Ale jeśli chciał móc uczestniczyć w tej wojnie, z dala od niej, to musiał być tu przydatny. A jeszcze lepiej, niezastąpiony. Mischke miał go dość, więc kiedy się go wreszcie pozbył, na pewno nie chciałby go dostać z powrotem. Tym samym nic, naprawdę nic nie stało na przeszkodzie, by Hauptmann Mischke odesłał go na któryś z frontów. Nie miał wyjścia. Musiał zapuścić korzenie tutaj. Potrzebna była jedna propozycja. Teraz. O dobry Boże, proszę, podsuń mi jedną rozsądną propozycję. Naprawdę pozazdrościł Neumannowi. I tego pomysłu z posterunkiem wartowniczym, a Fischerowi z kuchnią polową i piekarnią, a obu tej pewności, z jaką rozmawiali z Eberleinem. On tego nie potrafił, bo nie był taki, jak błyskawica przemknęła mu przez głowę. Miał pomysł. Pomysł genialny i żywotnie ważny, a przy tym nieprawdopodobnie prosty. Zupełnie nienawykły do energii, która niespodziewanie zaczęła go rozpierać, stanął na wprost Oberführera i wszystkich pozostałych i oznajmił. Oberführer, tu ani pompa, ani instalacja wodna nie wystarczą, bo i jedno, i drugie może zawieść. Z zawodu jestem hydraulikiem i budowniczym studni. Jeśli wybuduję tutaj studnię i sam będę się przez cały czas troszczył, aby działała prawidłowo, to można przyjąć, że nikogo więcej nie będziemy musieli lizać po dupie, żeby zdobyć potrzebną nam wodę. Eberlein pokiwał głową, nie kryjąc zadowolenia, i powiedział głośno. A nie mówiłem? Stawiam wszystkim. Tak, myślę, że na tym zakończymy, ponieważ mówiłam Wam, że testuję. Zobaczymy, jak Wam się spodoba, czy z muzyką, czy bez. Także następny odcinek będzie na pewno już dłuższy, a czy z muzyką, to się okaże. Zobaczymy, jak Wam się spodobało. Dobrze? Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do następnego razu.